Szlag mnie trafia już z zazdrości. Dokąd pędzi tyle gości? Do Betlejem? Gdzieś do szopy? Tu jest trunku puchar złoty. Pan chce także iść do nieba? Panu szansy nikt już nie da. Ale wściekłość we mnie zbiera. Miałem siebie za lidera. Nikt się nie chce tu zatrzymać. Proponujcie więcej wina. Tracę już cierpliwość. Wierzcie, więc się strzeżcie. Więc się strzeżcie. Zatrzymajcie się dziś u mnie. Po co tam leziecie tłumnie? Jako grzesznych was przepędzą. Tam jest tylko bida z nędzą. Dla zazdrosnych mamy wszystko. Dla leniwych kanapisko. Dla zgniewanych więcej złości. Po co szukać tam miłości? Jestem królem. Jestem władzą. Niechaj hołdy mi oddadzą.
Wszystkich do nas zapraszamy. Tu impreza, muza, tany. Tu narobić się nie trzeba. Tu frykasy zamiast chleba. O, dla pana też kanapa. Najprawdziwsza, nie atrapa. Odpoczywasz, leżysz sobie, zero myśli, wino w głowie.
Pan, ten w czapce, tak z pomponem, proszę tu na naszą stronę. Pani w futrze, tak tym sztucznym, proszę włączyć się do uczty. Pan w koronie? Tak, tak w koronie. Miejsca jeszcze dość przy tronie.
Więc prosimy wszystkie panie, każda wisior tu dostanie. Nie wiesz, po co w życiu władza? Zabij to, co ci przeszkadza. Pan wygląda na leniucha. Dobry dla nas, niech pan słucha.
Zapraszamy na pałace!
Hojnie płacę, hojnie płacę.
U nas przepych, u nas złoto.
U nas pachnie nawet błoto.
Pan, co ledwo idzie sapie, proszę spocząć na kanapie.
Będziem pana pięknie kusić.
Ale już nie ma.
Z niej powstawać nikt nie musi.
Zapraszamy do Heroda. Tam zabawa, tam ochłoda.
Gdzieś idziecie?
Ludzie, ludzie! Chcecie tam utonąć w nudzie?
Panie, do nas, do nas damy, miękki jedwab wam rozdamy.
U nas pracy nie ma wcale. Tylko bale, tylko bale. Wszystkich do nas zapraszamy. Tu zabawa, muza, tany. Tu narobić się nie trzeba. Tu frykasy zamiast chleba. Herod prosi wszystkie panie. Będzie taniec, będzie taniec. Po co gdzieś tam maszerować? U nas uczta już gotowa.